W dniu wczorajszym na sesji Rady Miasta został złożony wniosek o odwołanie pani z funkcji przewodniczącej Rady Miasta. Czy było to duże zaskoczenie?
Tak, było to zaskoczenie oczywiście, ponieważ wniosek ten nie był wcześniej dyskutowany na klubie radnych Prawa i Sprawiedliwości.
Jakie zarzuty, jakie argumenty pojawiły się w tym wniosku?
Jest to zarzut naruszenia artykułu 5 ust. 5 ustawy o pracownikach samorządowych, który stanowi, że sekretarzowi zakazuje się tworzenia partii politycznych i przynależności do nich. Ja nie tworzę partii politycznych, a przeszkody związane z przynależnością usunęłam już w 2015 roku, kiedy to objęłam funkcję sekretarza w gminie Szczerców.
Kto pod wnioskiem się podpisał?
Pod tym wnioskiem podpisało się czterech moich kolegów klubowych, a także dwie radne ziemi bełchatowskiej.
No i właśnie, kolejne zaskoczenie. A co było większym zaskoczeniem? Czy to, że pod tym wnioskiem podpisali się klubowi koledzy, czy opozycja?
Jedno i drugie przyznaję, chociaż największym zaskoczeniem było to, że pod tym wnioskiem podpisały się osoby, które obok mnie zasiadają w prezydium Rady.
Czym dla Pani jest to doświadczenie?
No, tak jak powiedziałam, oczywiście zaskoczeniem, natomiast ja, decydując się na działalność samorządową, brałam pod uwagę również takie scenariusze.
Dziękuję Pani bardzo.
Ja również dziękuję.